To kolejny dzień wyzwania, tylko dzisiaj zapomniałam nagrać początek, więc wstawiam nagranie, jak pracowałam.
Zaraz będziemy wychodzić na spacer, ale jeszcze czekam, aż Stasiu skończy pracować. Ja sobie w tym czasie robię kroki. Wyszliśmy z domu, ale zrobiło mi się zimno, więc <laughs> wracamy, póki jesteśmy blisko. No i wracamy, żeby się przebrać, a nie, że rezygnuję. Drugie podejście do robienia kroków. Tak całkowicie szczerze, to jakby nie to, że sobie zrobiłam takie wyzwanie, no to dzisiaj nie ma szans, żebym wyszła z domu. No ale co mam zrobić? Na ten moment mam prawie cztery tysiące kroków, także nie ma tragedii. No ale jeszcze jednak trochę spaceru przede mną. A jest już dosyć późno, bo już jest po dwudziestej grubo. Także no, nie jest to najprzyjemniejsze. Znaczy w sumie, w sumie jest spoko. Nie, nie mam na co narzekać.
Jak, jak już, jak już wyszłaś, to.
Jest, jak już wyszłam, jest okej. Idziemy, jestem z moim Stasienkiem, więc to jest największy plus <laughs> tego chodzenia, że nie chodzę sama, bo myślę, że jakbym sama miała wszędzie chodzić, no to nie chciałoby mi się i byłoby dużo ciężej. Tak to jesteśmy sobie razem, więc nie mam w sumie na co narzekać. Poszliśmy do mojego ulubionego parku we Wrocławiu. To jest tak pięknie. Uwielbiam tutaj przychodzić, naprawdę. Teraz jest ciemno, więc tak właściwie nie widać <laughs> za dużo. Ale no, uwielbiam tutaj przychodzić. Ja mojemu Stasiowi mówię, zawsze jak tutaj jesteśmy, że jak już będziemy kiedyś mieć dziecko, to tutaj będę przychodzić na spacerki. Bo to jest takie, takie właśnie idealne miejsce na spacery z wózkiem.
Wyszliśmy z parku, mam prawie siedem tysięcy kroków. Jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden, a ja osiągnęłam swój cel. Widzimy się jutro.